Jest pewna rzecz, która odróżnia kobietę old money od większości kobiet w relacjach. I nie chodzi o wygląd, nie o status, nie o to, że ma wybór. Chodzi o jedno. Ona nigdy nie goni mężczyzny. Nie dlatego, że jest zimna, nie dlatego, że gra niedostępną i nie dlatego, że wie, jak manipulować. Ona po prostu rozumie coś, czego wiele kobiet nigdy nie zostało nauczonych. Dziś pokażę Ci, dlaczego kobieta old money nie goni, co się dzieje w relacji, gdy kobieta przestaje zabiegać i dlaczego to właśnie wtedy pojawia się szacunek, zaangażowanie i realna bliskość. Jeśli chcesz budować relacje bez pośpiechu, bez lęku i bez udowadniania swojej wartości, zasubskrybuj kanał Kobiece Zasady i zostań ze mną. Po pierwsze, ona nie myli pożądania z wartością. Kobieta old money bardzo wcześnie rozumie jedną rzecz. To, że ktoś ją chce, nie definiuje jej wartości. Dlatego nie goni, gdy ktoś się oddala. Nie podkręca napięcia, gdy ktoś milknie. Nie próbuje zasłużyć na uwagę, bo wie, że prawdziwe zainteresowanie nie wymaga pościgu. Gonienie pojawia się tam, gdzie pojawia się lęk, że stracę, że nie jestem wystarczająca, że muszę coś zrobić, żeby mnie wybrał. Kobieta old money nie reaguje z lęku. Ona reaguje z pozycji spokoju. Po drugie, ona rozumie dynamikę energii w relacji. Relacje zawsze mają energię przepływu. Kiedy jedna osoba biegnie, druga naturalnie zwalnia. Kobieta old money o to nie walczy. Ona nie pcha relacji do przodu siłą. Jeśli mężczyzna się oddala, ona nie przyspiesza. Jeśli nie daje jasności, ona nie naciska. Jeśli nie wybiera, ona nie przekonuje. Dlaczego? Bo wie, że zaangażowanie, które trzeba wyciągać, zawsze wraca w postaci braku szacunku. Po trzecie, ona nie potrzebuje być wybrana, żeby czuć się kompletna. Gonienie bardzo często nie dotyczy mężczyzny. Dotyczy potrzeby bycia wybraną. Kobieta old money nie buduje swojej tożsamości na tym, czy ktoś ją chce, czy nie. Jej życie jest pełne także poza relacją. Ma swoje tempo, swoje granice, swoją ciszę, której się nie boi. Dlatego odejście mężczyzny nie jest dla niej katastrofą. Jest informacją. A informacja nie wymaga paniki, wymaga decyzji. Po czwarte, ona nie konkuruje o uwagę. Kobieta old money nigdy nie konkuruje z innymi kobietami, z przeszłością mężczyzny, z jego pracą, z jego chaosem.
Jeśli musi walczyć o miejsce, to nie jest jej miejsce. I to jest jedna z najtrudniejszych lekcji. Nie wszystko, co pociąga emocjonalnie, jest zdrowe. Ona nie goni, bo nie chce wygrywać w grze, w której nagrodą jest zmęczenie. Po piąte, kobieta old money robi coś, co dla wielu kobiet jest nieintuicyjne. Robi przestrzeń. Nie dlatego, że jest obojętna, ale dlatego, że rozumie, że mężczyzna musi chcieć wejść sam. Zaangażowanie, które nie jest wyborem, zawsze staje się obowiązkiem. A ona nie chce być obowiązkiem, chce być wyborem. Dzisiejsze motto brzmi: nie gonię tego, co jest dla mnie. To, co jest dla mnie, znajduje mnie samo. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Kobiece Zasady. A w komentarzu napisz, co w relacjach najczęściej popycha Cię do gonienia: lęk czy nadzieja? Bo kiedy przestajesz gonić, zaczynasz być widoczna. I wtedy właśnie działają kobiece zasady.